Teatr w Sosnowcu. Nie rokowano naszemu teatrowi długotrwałego istnienia z chwilą, gdy powstał. W tym waszym teatrze, mówił do mnie pewien znany śledziennik, w niedługim czasie szansonetki śpiewać będą wesołe kuplety, a młodzież rozbijać sobie będzie głowy kuflami. Ciekaw jestem wiedzieć, kto tu u nas w Sosnowcu chodzić będzie do teatru. Czy ta publiczność, która cały tydzień pracuje po fabrykach, a w święto wypoczywa, tej teatru nie potrzeba. Ta zaś publiczność, to znaczy miejska, ta pójdzie raz, pójdzie dwa razy. Więc kto pozostaje? Inteligencja. I to znaczy tutejsza arystokracja. <laughs> Jeśli będzie koncert w Katowicach, to każdy pojedzie, by się pokazać. Ale tu, w Sosnowcu, chodzić do teatru nie będzie. Pesymistyczne te przewidywania na szczęście się nie sprawdziły. Obywa się bez żer i niczyjej pomocy. Czy nastąpiła nagła jakaś zmiana w aspiracjach i upodobaniach tutejszej publiczności? Nie. Nie było nowości na scenie warszawskiej, która by wnet tutejszej przyswojoną nie została. A to, co grano, grano dobrze i starannie. Sosnowiec nie posiada jeszcze specjalnej ogródkowej publiczności. Ci zaś, którzy się stale po ogródku kręcą, jeden jest przyjacielem przedsiębiorcy, drugi krewnym pana recenzenta niedoszłego pisma, a wszystko to się kręci, hałasuje, ale grosza złamanego nie płaci. W nieszczęściu znajdują się przyjaciele, którzy przychodzą radzić i zazwyczaj radzą źle. Zaczęto od sprowadzania operetki, z operetki przerzucono się na operę, z opery serio powrócono do komedii i tak dalej bez końca.
Mówią o aktorach, że nie pracują, że prowadzą żywot lekki. To wszakże nie da się zaprzeczyć, że nie jeden z tych zapoznanych i przeciążonych pracą adeptów sztuki scenicznej nosi w sobie prawdziwą iskrę Bożą. Zmuszony do naginania się do coraz to innych ról, walcząc z szablonem, aktor prowincjonalny nieraz przez całe życie, całe nie zatraca najwznioślejszych artystycznych aspiracji. W tem wzruszeniu widzów, przez siebie wywołanym, w tych dłoniach złożonych do poklasków, widzi on jakby upragniony uśmiech samej bogini sztuki. Tak się też rzecz ma i w Sosnowcu. Za to operetka, a zwłaszcza opera, gruntu tu nie znajdą. Śpiewaków mieć tu nie możemy. Opera Janowskiego liczyła nawet w swem gronie kilka jednostek obdarzonych talentem. Śpiewało to wszystko nieźle, każdy z osobna. Ale za to jakie nieszczęśliwe były te chóry, jaka to była orkiestra, żal się Boże, jak to wygląda. Jeśli był tenor z basem, to brakło sopranistki. Gdy zaś ta wróciła, ulotnił się bas. Proszę sobie ten efekt wyobrazić. Jeżeli chodzi o publiczność niedzielną, dla której egzystują przedstawienia popołudniowe, to nie brak sztuk odpowiednik w naszej własnej literaturze dramatycznej. Zgadzam się nawet ze zdaniem jednego ze stałych bywalców teatru, który twierdzi, że teatr nasz w znacznej mierze przyczynił się do wyplenienia chwastów i brudów, jakie się zagnieździły w zadymionych i brudnych tingle-tanglach. Rzućmy zasłonę na te czasy. Brak miejsca nie pozwala mi się rozpisywać o grze naszych artystów. I są między nimi jednostki obdarzone szczerym talentem i miłością dla sztuki. Nie wolno mi tylko pominąć milczeniem osoby pana Halickiego, który jako umiejętny i niestrudzony reżyser, a przytem zdolny aktor, położył dla teatru tutejszego wiele zasług, jednając szczerą sympatię i szacunek.
Stach Owicz.